Po złożeniu wniosku pieniążki wypłacane są mniej więcej do dwunastu tygodni od złożenia wniosku, czyli tak mniej więcej Belastingdienst tyle czasu potrzebuje na przetworzenie waszego wniosku. W niektórych przypadkach trwa to dłużej, na przykład jeżeli złożymy wniosek w tym ostatnim okresie, to czasami zdarza się, że czekamy nawet do, do roku, do dwunastu miesięcy od momentu złożenia wniosku, ponieważ Belastingdienst musi sprawdzić okresy ubezpieczenia i dlatego też czasami trwa to dłużej. W każdym bądź razie pamiętajcie, to jest naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo istotne, aby złożyć wniosek w terminie, bo jeżeli tego nie zrobicie, po prostu nie, nie dostaniecie dofinansowania do ubezpieczenia. Ok, kolejna.